Siema cuda. Moi drodzy, ostatni update dotyczący keto diety u mnie robiłam 2 tygodnie temu, więc pora na kolejny mały update. A dużo dobrego się dzieje, więc pomyślałam, że podzielę się z Wami, żeby Was może zainspirować, może z tego skorzystacie, a może też podzielicie się swoimi spostrzeżeniami, które mi pomogą. Także zaczynamy. Od początku roku minęło 2,5 tygodnia, 2,5 kilograma na wadze mniej. Jestem świadoma tego, że jest to woda, która miała dużą tendencję do zatrzymywania się w moim organizmie, więc mimo że nie widzę dużych zmian w wyszczupleniu, to sam fakt, że tracę tę wodę, jest dla mnie dużą zaletą. I mimo że teraz miałam okres i też spuchłam trochę na czas okresu, no to szybko, szybko ta woda mnie opuszcza, z czego bardzo się cieszę. Czyli minus 2,5 kg w 2,5 tygodnia, minus 3 cm w talii. Jak wiecie, trenuję na siłowni, 2 treningi siłowe, 2 treningi tabaty w tygodniu i mimo że nie widzę dużej redukcji masy ciała, biorąc pod uwagę, że jestem jednak na keto już od kilku miesięcy, chociaż czy jestem, to bym też trochę polemizowała, poradzę się Was. Może jest tutaj ktoś, kto ma większe doświadczenie, to mi coś podpowie, ale w każdym razie, biorąc pod uwagę, że trenuję, to widzę już duże poprawy w wydolności, w kondycji i w sile. Więc też progresuję na treningach siłowych siłowo, kondycyjnie na tabacie, także czuję się świetnie. Wstaję rano przed budzikiem, więc też mój zegar biologiczny jest tak unormowany jak od linijki, bo jest 21:30 spanko, 5:30 wstaję na siłownię i albo do pracy, jak jeżdżę do biura, więc każdy dzień zaczynam tak samo. W weekend sobie pozwalam tam na spanie do 7. I co jeszcze? Mówiłam Wam, że jestem na diecie keto od ostatniego kwartału zeszłego roku. Październik był low carb, od listopada na keto. I moja waga cały czas się waha w takim małym, małym zakresie, plus 2 kilo, minus 2 kilo i tak w kółko. Nie obwiniam keto, nie oczerniam tej diety, broń Boże. Jestem świadoma tego, że byłam przez ostatnie miesiące na moim zerze kalorycznym. Jestem świadoma tego, że dałam się ponieść mojej łapczywości i temu, że jestem jednak uzależniona od jedzenia i jak widziałam, że mogę jeść te 200 kalorii więcej niż na węglozie i nie tyć, to nie mogłam sobie tego odmówić, więc korzystałam. No ale biorąc pod uwagę, że jednak chciałabym zredukować, wiem, że mogę się bardziej dociąć i chcę to osiągnąć, to też już podjęłam w końcu decyzję, bo to wszystko od decyzji się zaczyna, że faktycznie te kalorie utnę. No i od tego tygodnia ucięłam 100 kalorii, tak żeby być na delikatnym deficycie i postanowiłam również, że średnia kroków w tym tygodniu to będzie 10 tysięcy, więc chwilę po tym, jak skończę z Wami rozmawiać, to lecę na spacer, bo mam trochę do nadrobienia wczorajszy dzień, bo zrobiłam mniej kroków. I co jeszcze? Patrzę tutaj na karteczkę. Jestem dumna z siebie również, że w tym procesie zmiany stylu życia zaczęłam lepiej kontrolować nie sam głód, jak apetyt, bo tutaj ważne jest to, żeby jednak to rozróżnić. Apetyt mam duży, biorąc pod uwagę, że uwielbiam jeść, uwielbiam wiele produktów, pewnie od kilku jestem wciąż uzależniona. I są takie sytuacje, które też sprawiają, że ten apetyt mam większy i mam w tym momencie też słabszą wolę. Na przykład kiedy jestem zmęczona już na koniec tygodnia, po całym tygodniu pracy, albo kiedy wypiję alkohol, to też ciężej mi jest odmówić sobie jakiegoś dobrego jedzonka. No i w ostatni weekend świętowaliśmy z narzeczonym mój sukces zawodowy i wypiliśmy wino. I zazwyczaj już po wypiciu wina zawsze mieliśmy ochotę na coś słodkiego, żeby Taki finisz słodki mieć tego dnia i byliśmy w stanie sobie odmówić. Łukasz też przeszedł na keto, bardziej na low carb, ale oparliśmy się pokusie i jestem dumna, bo jeżeli raz mi się udało oprzeć tej pokusie, to wiem, że każdy kolejny raz będzie o wiele łatwiejszy. Więc uwielbiam ten proces zmiany stylu życia, uwielbiam to, jaką drogę przechodzę w keto, jakie wyciągam wnioski, poznaję siebie, normują mi się hormony zależne, wpływające na moje uczucie głodu i sytości, więc mam coraz większą kontrolę nad tym i coraz większą satysfakcję. No i przede wszystkim to, czego nie miałam na węglozie, będąc całe życie na redukcji, to mam coraz spokojniejszą głowę. I nawet jeżeli w weekend gdzieś wyjdziemy, nawet jeżeli w weekend zjem coś wysokowęglowodanowego, czy napiję się już tego alkoholu, o którym tak wspominam, mam wrażenie, że trochę za często, <laughs> to i tak wiem, że idę w dobrym kierunku i robię duże postępy. I to mnie napędza i wiem, że mam czas, nie spieszę się nigdzie z tą redukcją, bo nie jest to stricte redukcja, tylko jest to zmiana stylu życia, zmiana przyzwyczajeń, nawyków żywieniowych i zbudowanie zdrowej relacji z jedzeniem, czego mi brakowało już od lat. Więc takie postępy u mnie, waga w dół, talia wyszczupla się, na pośladkach buduję srogie mięśnie, bo obwodu mi przybywa, więc też się cieszę. Można budować masę mięśniową na keto, jeżeli ktoś by pytał. No i chyba tyle u mnie. A i jeszcze chciałam Was zapytać właśnie, jakie macie doświadczenia z niską ilością ketonów we krwi, ponieważ po adaptacji, gdzie miałam tam kilka potknięć, i po adaptacji ketony nie przekraczają mi 0,4 milimola. Dopowiem, że mierzę sobie zawsze wieczorem i czasami to jest 0,1 milimola, 0,2 i w jednym źródle słyszałam o tym, że nawet 0,1 milimola na liczniku mówi o tym, że jednak jesteśmy w tej ketozie i te ketony są w naszym organizmie. W innych źródłach słyszę, że ketoza zaczyna się od 0,3.
albo 0,4, albo i pół milimola, więc zdania są mocno podzielone. Powiem Wam tak, wszystkie korzyści, jakie mogę mieć na ketozie, dotyczące samopoczucia i tak dalej, to o czym Wam opowiadam, mam. Energii mam po kokardkę, tylko właśnie na liczniku te milimole mi się nie zgadzają. Właśnie i teraz pytanie, czy mi się faktycznie one nie zgadzają, czy może po prostu już je na bieżąco wykorzystuję, więc mogę sobie pozwolić na to i faktycznie to nie jest nic złego, że tych milimoli mam mało, jeżeli chodzi o ketony. Dopowiem też, że mierzę sobie glukozę i jest poniżej 100, więc generalnie ten licznik się akurat u mnie sprawdza, tylko z tymi ketonami mam wątpliwość, więc jeżeli macie takie doświadczenie, może znacie kogoś, kto właśnie też ma cały czas tak nisko te ketony, a uprawia sport, to dajcie znać, że jest wszystko u mnie ok, żebym była spokojna, że idę w dobrą stronę. No, to taki update'ik u mnie, takie moje wątpliwości. Ja Was pozdrawiam, lecę na spacer nabijać kroki, bo dopiero mam 2200, a już jest po godzinie 18. Okno żywieniowe mam już zamknięte. Ubieram kurtkę, czapkę i idę na spacer. A w kolejnym filmie opowiem Wam też o moim doświadczeniu z zimnymi prysznicami, bo prysznicuję się na zimno już od 2 miesięcy i też już mam pewne spostrzeżenia, ale to już zostawię na następny film, a póki co życzę Wam miłego dnia, popołudnia, wieczoru, buziaczki i jesteśmy w kontakcie.